Dzień dobry, ja dla pana mam wiadomość.
Tak.
Żeby pan się więcej uśmiechał i pan się nie przejmował.
A, no, no, dobra, dobra wiadomość, dziękuję.
Że wszystko się ułoży, będzie dobrze. Tak? A dzisiaj jak tam panu dzień mija?
W kościele byłem, w kościele, z kościoła trochę taki trochę obiad zrobiłem, bo ja samotny i pochodziłem aż tam, takie kółko, no i idę i pić mi się chce.
A, ja też. Teraz spacer pan robił. Ale pan kurde zdrowy jest, wszystko dobrze u pana.
A ile mam lat?
Kurde, jest trzydzieści trzy?
Ile?
trzydzieści trzy?
Co pan opowiada?
<laughs> sześćdziesiąt?
dziewięćdziesiąty drugi rok. Już w marcu skończyłem dziewięćdziesiąt jeden, a, a to od marca, tak, dziewięćdziesiąty drugi.
dziewięćdziesiąt dwa lata pan ma? Ja to ja chcę być jak pan.
<laughs>
Kurczę, dziewięćdziesiąt dwa lata i pan sobie sam obiad ugotuje, posoczek, spacer.
Tak. Okna myję, odkurzam,
To jaka jest recepta na to, proszę pana?
wódki nie pić za dużo.
O, to ja nie piję.
I biału ja dużo zrobię. Rano twarożek, tam masełko twarożek, nieraz miodem czy coś.
To wszystkiego dobrego panu życzę.
No, dziękuję Kazik.
Miło było pana. To jak pan ma na imię? Pan Tadzik.
Życzę panu też dużo zdrowia i, i żeby pan doczekał jeszcze dłużej ode mnie.
Kurczę, to ja panu życzę, żeby pan stówę przekroczył.
Da rady.
<laughs> Da radę.
Tak.
Życzę panu tego.
Już, no, dziękuję, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Miło było poznać. Wszystkiego dobrego, panie Tadziku.
Dziękuję wzajemnie dla pana.
<laughs>